Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Polonii Warszawa ze Zniczem Pruszków, który zakończył się zwycięstwem drużyny gości jeden do zera. Jest z nami trener Znicza, pan Grzegorz Szoka. Dzień dobry, trenerze, i poproszę o podsumowanie tego spotkania.
No na początku na pewno chciałem podziękować moim piłkarzom, no bo to oni dzisiaj wygrali na boisku. Wiem, że wygraliśmy wszyscy, wygrał cały sztab, cały zespół, cały klub, ale no im się należą największe podziękowania, dlatego, bo pokazali dzisiaj, że są drużyną, że chcą tworzyć zespół. Tak jak mówiłem tu wcześniej przed, przed rozpoczęciem tego sezonu, dużo zmian. Ostatnie transfery to można powiedzieć tydzień, półtorej tygodnia temu, więc mieliśmy mało czasu, żeby gdzieś to wszystko złożyć w całość, a oni dzisiaj pokazali, że długimi fragmentami gry byli dobrze zorganizowani, potrafili się komunikować, mieli, potrafili stworzyć sytuację do, do zdobycia bramki i też w tym słabszym momencie, gdzie Polonia trochę nas zepchnęła, wytrzymali to, po jakichś małych korektach wrócili do meczu. Wiadomo, pomógł cały fragment, bo strzeliliśmy bramkę, ale po, po tej zdobytej bramce naprawdę bardzo mądre zachowanie na boisku, utrzymanie piłki. Wyszło takie doświadczenie też doświadczonych zawodników, starszych zawodników i, no i wygraliśmy pierwszy mecz. Wiadomo, jakie te pierwsze kolejki są. One są często nerwowe, nikt nie wie, czego się spodziewać. Wiadomo, że sparingi to jest jedno, a, a liga już jest, można powiedzieć, pod większą presją. No i dzisiaj myślę, że większość zawodników wytrzymała tą presję i zdobyliśmy bardzo ważne trzy punkty.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Jakub Możejko, T V P Sport kropka P L. Trenerze, czuł pan, że macie poniekąd ten mecz pod kontrolą, bo nie było widać takiego momentu dużej dominacji Polonii, nie daliście się zepchnąć do głębokiej defensywy i chyba w tych ostatnich minutach może być pan zadowolony, no bo praktycznie te całe sześć doliczonych minut spędziliście na połowie przeciwnika i chyba zagraliście tak, jak chcieliście.
Ogólnie wydaje mi się, że bardzo długo kontrolowaliśmy mecz, ale wiadomo, Polonia też miała jakieś swoje sytuacje. Myślę, że takie fragmenty, które, nad którymi możemy pracować jako zespół, to właśnie taki moment, czy jesteśmy wysoko, czy jesteśmy nisko. Było, był taki moment, że Polonia zaczęła nam rzucać piłki za linię obrony i gdzieś tam musieliśmy się ścigać. Oczywiście też po zmianach w Polonii Michał Bajdur i tutaj Durmusz Gdzieś na naszej prawej stronie zrobili kilka akcji. No nie dochodzili może do czystych sytuacji, ale na pewno stworzyli nam problem. Wydaje mi się, że oceniając przed, pod kątem tego wyniku i, i tego, co Pan powiedział odnośnie tego, tej końcówki, no to mogę się tylko powtórzyć, że tutaj wyszło doświadczenie i też takie wyrachowanie, nie straciliśmy głowy, nie cofnęliśmy się w pole karne, tylko utrzymaliśmy Polonię daleko od naszego pola karnego i wygraliśmy mecz.
A to spotkanie to było taką namiastką nowego Znicza, który w każdym spotkaniu będzie chciał wybiegać ten mecz, wywalczyć i wyszarpać te punkty?
Rozmawiałem z Panem ostatnio o tym, że dobieraliśmy zawodników w taki sposób, żeby to byli ludzie ambitni, którzy chcą też coś udowodnić, którzy na pewno nie zejdą z boiska z takim poczuciem, że mogli zrobić coś więcej. Uważam, że dzisiaj to pokazaliśmy. Tak jak powiedziałem w szatni, dla mnie najważniejsze, że dzisiaj pokazaliśmy, że byliśmy drużyną. Wiadomo, że w pierwszej lidze każdy zespół ma lepsze, słabsze momenty, a my dzisiaj w tych słabszych momentach potrafiliśmy wytrzymać, wrócić do meczu i znów gdzieś tam przejmować kontrolę.
Dziękujemy. Czy są jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Dobry wieczór, Tomasz Figat, portal duma stolicy kropka p l. Jedno pytanie, może troszeczkę z kategorii takich pół żartem, pół serio. Czy Władek Ochrończuk, który no niewątpliwie zna Polonię od podszewki, w jakiś sposób pomagał sztabowi w opracowaniu taktyki na dzisiejsze spotkanie?
E, wiem, że trener analityk rozmawiał z nim, no ale my też znamy, znamy Polonię, znamy zawodników, oglądaliśmy mecze sparingowe. E, wiadomo, gdzieś pytaliśmy o jakieś szczegóły, e, raczej jeżeli mieliśmy jakieś wątpliwości, ale no to jest normalne, że, że się rozmawia z zawodnikami, którzy grali wcześniej, e, więc no nie, na pewno nie był jakimś tam szpiegiem, <laughs> ale, ale no, pomagał. No, informacje czerpie się z każdego źródła i chce się być jak najlepiej przygotowanym do meczu.
Dziękuję trenerze i dziękuję za pierwszą część konferencji.
Dziękuję bardzo.
Gościem drugiej części konferencji prasowej jest pan Rafał Smalec. Trenerze, poproszę o ocenę tego spotkania.
Dzień dobry. Niestety nie rozpoczyna się ten sezon dla nas tak, jakbyśmy chcieli. Przegrywamy dzisiejsze spotkanie, co dla nas jest złą wiadomością i, i nie jesteśmy z tego zadowoleni. A jeżeli chodzi o, o, o samą grę, to w pierwszej połowie za mało odważnie z naszej strony, za mało dostarczeń piłki do, do pola karnego. Planem naszym dzisiejszy, na dzisiejszy mecz było budowanie bocznymi sektorami, dostarczanie piłki jak najczęściej do, do pola karnego. W pierwszej połowie za mało tego było, bo jak budowaliśmy już z jednej, na jednej stronie, to przegrywaliśmy przez tył na drugą stronę i, i, i pozwalaliśmy przeciwnikowi swobodnie, e, swobodnie z tych sytuacji e, wychodzić. Stworzył sobie e, Znicz jedną sytuację, e, w której świetnie zachował się Mateusz Kuchta i, i, i tak naprawdę pierwsza połowa bez większych historii. W drugiej połowie zagraliśmy już zdecydowanie lepiej i, i, i w sytuacjach, w których stworzyliśmy kilka zagrożeń pod bramką przeciwnika po akcjach bocznymi sektorami, e, gdzie mieliśmy słupek, gdzie mieliśmy sytuację Czabiego, który wydaje się w dogodnej sytuacji uderzał nad bramką, gdzie mieliśmy sytuację Marcela Predenkiewicza, który e, chyba niepotrzebnie łamał jeszcze do środka, gdzie mógł prawą nogą uderzać na, na bramkę, więc mieliśmy kilka e, okazji do tego, żeby otworzyć ten wynik, skutecznie odpychając przeciwnika od naszego pola karnego, dwa niegroźne strzały. No ale niestety, no, nadzialiśmy się na stały fragment na sam koniec meczu i, i straciliśmy z tego bramkę. Jeszcze wcześniej wymuszone zmiany, które spowodowały e, troszeczkę zmian, jeżeli chodzi o ustawienie i o później bronienie stałego fragmentu, jeżeli chodzi o pole karne, ale mówię, to nie szukamy żadnych usprawiedliwień, bo musimy być przygotowani i gotowi na takie, na takie scenariusze. No cóż, dalej do roboty i, i przed nami kolejne mecze, sezon dopiero się rozpoczyna. Ta drużyna, nie chciałbym, żeby też to źle było odebrane, ale wiadomo, też potrzebuje czasu, zmian było bardzo dużo i, i musimy na to spojrzeć też z tej strony. Bardzo serdecznie chciałem podziękować kibicom za fantastyczny doping, za to, że praktycznie przez cały mecz wspierali drużynę i byli z nią od początku do końca. Wiem, że zawodnicy pracowali bardzo ciężko i, i, i dalej będą tak robili. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze. Czy są jakieś pytania?
Dłużej Sport kropka p l. Trenerze, czuje pan taki niedosyt i coś takiego, że zespół powinien na nowe treningi zrobić zdecydowanie więcej?
No na pewno przegraliśmy mecz, więc nie możemy być z tego, tak jak mówię, zadowoleni. Z przebiegu meczu, z przebiegu meczu wydaje się, że e, mieliśmy więcej sytuacji, w których powinniśmy pokusić się o coś więcej niż, e, niż dogranie piłki w pole karne. A tak jak mówię, no za to nikt nie daje punktów ani nie, e, nie cieszy się z takich rozwiązań. Powinniśmy i tego będziemy oczekiwali od siebie nawzajem grać z większą odwagą, wiarą, determinacją i, i zdecydowanie w każdym meczu nastawiać się na to, żeby te trzy punkty wyszarpać albo każdą zdobyć punktową, która będzie nam w tym meczu dana, wyszarpać. Nie da się na tym poziomie rozgrywkowym liczyć na to, że coś się uda. Drużyna jest świadoma, wie, jak to musi wyglądać, ale na pewno dzisiaj nie powiem złego słowa o, o, o zespole, bo wiem, że każdy starał się na maksa, żeby, żeby ten wynik był korzystniejszy. Tak jak mówię, zabrakło detali w pewnych momentach, dlatego schodzimy z boiska pokonani.
E, Dziękujemy. Czy są jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę.
Dobry wieczór, Tomasz Figat, portal Duma Stolicy kropka p l. W pierwszej części konferencji trener Znicza no, w swojej wypowiedzi chwalił swoich zawodników, że nie cofnęli się po strzelonej bramce, grając przy tym uważnie w obronie. To tylko w tym kontekście takie jedno pytanie, czy ewentualnie no, ma tutaj trener jakieś zastrzeżenie do swoich zawodników, że no, nie udało się zepchnąć w samej końcówce Znicza do, do obrony, do defensywy.
Dostaliśmy gonga, który niestety widać było z boku, że w jakiś sposób spuścił z nas e, powietrze. Tak, powinniśmy rzucić się z pełną mocą i z pełną siłą na, e, na przeciwnika, e, ale tak jak mówię, to są rzeczy, które, które dzieją się na boisku. Zobaczymy, jak obejrzymy wideo, gdzie popełniliśmy błędy, jeżeli chodzi o, o, o poszczególne sytuacje i również o tą końcówkę e, meczu. Ale tak jak mówię, no, tak się dzieje czasami.
Jeszcze tylko takie dwa pytania personalne. Gdybym mógł zapytać o powód braku w kadrze meczowej Ernesta Terpiłowskiego, ewentualnie czy może jutro zagra w sparingu z Unią Skierniewice.
Ernest e, w sparingu tydzień temu, e, w którym graliśmy z Lechią Tomaszów, doznał drobnego urazu, więc musi wrócić do, do pełnej sprawności. Od poniedziałku będzie z drużyną w pełnym treningu, jutro nie zagra.
Aha, a dzisiaj Michał Grudniewski, e, jakiś uraz czy po prostu skurcz?
Michał zgłosił skurcze i musieliśmy ratować się zmianami.
E, Dziękujemy i do zobaczenia już trzeciego sierpnia przy K sześć na meczu z Arką Gdynia.